dwadzieścia pięć lat, szanowni państwo, to powód do refleksji, ale takich dobrych refleksji. Dzisiaj w Polsce nam bardzo brakuje wspólnoty, a samorząd tą wspólnotę samorządową gwarantuje, rozbudowuje, dba o nią, stara się te wszystkie problemy, które się pojawiają w życiu codziennym w ostatnich latach, rozładować. Jesteśmy regionem proeuropejskim, z wielkim dorobkiem, z wielką kulturą i dzisiaj będziemy o tym mówić głośno i się tym cieszyć.
Ta reforma wdrożona w dziewięćdziesiątym ósmym roku przez rząd Jerzego Buzka wtedy wydawała się być może czymś nieistotnym. Dzisiaj sobie nie wyobrażamy życia bez samorządu. Samorząd rozwinął nasz kraj, samorząd, który dał nam wolność, dał nam siłę, dał nam wiarę, że możemy wziąć sprawy we własne ręce i możemy ten świat zmieniać i w wielu miejscach Polski naprawdę ten świat zmieniliśmy.
Województwo śląskie w takim wymiarze, jakim jest dzisiaj, jest postrzegane jako jeden z najważniejszych regionów w Europie. Europa skupiona jest na wielkich przeobrażeniach, wielkiej transformacji energetycznej, a Śląsk jest oczkiem w głowie całej Europy.
Te dwadzieścia pięć lat oceniam bardzo pozytywnie. Symbolem tych przemian, które w tym okresie zaszły, jest chociażby to miejsce, piękne miejsce, gdzie szereg inwestycji odmieniło tą część Katowic, ale nie tylko tą część Katowic, ale wiele miejsc, gdzie ten przemysł, który kiedyś na Śląsku oparty na węglu i stali, zamienił się w nowoczesną gospodarkę.
Reforma samorządowa w Polsce to jest najbardziej udana reforma w tych czasach transformacji. Udało się przeprowadzić bardzo wiele wspólnych inicjatyw. Owocne dwadzieścia pięć lat i mnóstwo wyzwań na następne dwadzieścia pięć.